Witam wszystkie baranki dzisiaj na czytaniu na miesiąc kwiecień. Również życzę Wam wszystkiego najlepszego, bo wiem, że baranki mają oczywiście w tym miesiącu urodziny. Także spełnienia marzeń Wam życzę. A teraz zrobimy rozkład ogólny na miesiąc właśnie kwiecień. I później zrobimy czytanie jeszcze dla osob- osobnej grupy, dla związków stałych i dla singli. Ok, baranki. Co tam ciekawego będziecie mieć? Poprzednio robiłam dla byczków. No i tak niefajnie było, ale mam nadzieję, że tu będzie lepiej. Barany, tak? Ogólna energetyka. Co z przeszłości? Co Wam będzie pomagać? Co Wam będzie przeszkadzać? Tak, troszkę przesunę. Wyzwanie dla Was na ten miesiąc, jakie jest. Ale macie tutaj ludzi. I to wszystko denarowe. Ok, Wy w tym miesiącu z otoczenia, co dla Was idzie. Rada albo ostrzeżenie. I rezultat. Słuchajcie, macie tyle y, ludzi w tym Waszym czytaniu, że co to się u Was dzieje, kochani. Tyle, y, y, kolejne jeszcze z przełożenia jest rycerz y, mieczowy. Myślę, żeby tutaj podokładać troszeczkę tych kart, rozjaśnić, bo to, że Wy macie dużo ludzi, to nic nam tutaj nie pomoże. Wiadomo, że każdy jeszcze z, z tych osób ma jakieś przesłanie, ale gdyby to były na przykład królowa mieczy i do tego był rycerz monet i do tego był jeszcze miecz jakiś buławowy, to jeszcze coś tutaj z tego by byśmy więcej wiedzieli, ale tutaj <laughs> mamy króla, rycerza i, i królową po prostu denarów. I to takie troszeczkę jest bardzo, bardzo podobne energie, no bo oni się za dużo tutaj, jeszcze rycerz tutaj z królem się troszkę różnią energią, ale już ta królowa. Także oprócz tego, że Wam dopowiem Co, że takie osoby mogą być, yy, jakie mogą być w Waszym otoczeniu. To ja jeszcze tutaj podokładam do nich, do tej królowej, do tego króla, o co to chodzi i do tego wyzwania. I jeszcze tutaj mamy, ym, mamy tutaj jeszcze tego końcówkę, tak? Ok, i już teraz wiemy więcej. No to lecimy. Jeżeli chodzi o energetykę ogólną, yy, macie dziewiątkę mieczy, czyli jakieś zmartwienie jest, yy, coś tam Was trapi, coś Was niepokoi. Yy, czy może coś, może to być w przyszłym, może to być teraz, na ten moment, kiedy to słuchacie oczywiście, yy, że jest taka sytuacja, że coś Was niepokoi, nie możecie spać po nocach, myślicie o tym, denerwujecie się i tak w ogóle. A może to być taka energia tego miesiąca, że będzie jakiś stres. No to jest karta stresu, tak? Właśnie typowego takiego, że coś Was może zamartwiać. Czy to w związku, czy to w pracy, czy, czy w zdrowiu, no w czymkolwiek. I możecie odczuwać taki niepokój. Stres jest teraz, mamy od roku taką sytuację właśnie stresową, tak? Z przeszłości macie dziewiątkę, dziewiątkę buławową. Słuchajcie, no y, jakąś pracę już wykonaliście, tak? Jakaś praca została wykonana i może to teraz ten stres pojawić się, że zastanawiacie się, czy to y, dobrze zrobiliście, czy dobrze wykonali, wykonaliście swoje zadanie, y, czy poszliście w dobrym kierunku, y, a może nie podjęliście jeszcze decyzji i dlatego y, jest ten stres związany z tym, że jaki, jakiś nie potraficie podjąć działań w jakimś kierunku. Może to być to y, tym spowodowane. Y, co Wam będzie przeszkadzać? I słuchajcie, tutaj jest czwórka y, monetowa, nie, przepraszam, kielichowa i tutaj ta królowa y, monetowa. Co Wam będzie przeszkadzać? Więc y, królowa, y, pomagać. Królowa y, jest osobą taką konkretną, tak? Ona wie, czego chce, mówią na nią mała cesarzowa, czyli taka opiekunka, tak? I rodziny, i, i strażnik y, swojego domu, y, szefowa w pracy. To osoba, y, u takiej osoby, możecie to być Wy tą osobą, jeżeli y, czujecie takie, że tak to właśnie o Was mówię, ale może być to osoba, do której możecie się zgłosić. Y, tutaj są cztery kielichy. Ta osoba może Wam przy-, y, chcieć y, wyciągnąć do Was dłoń. Może Wam zaoferować jakąś y, propozycję, może Wam y, y, przyjść do Was z jakąś ofertą, ale Wy niekoniecznie będziecie tą ofertę chcieli, bo to jest karta czwórki kielichów, która właśnie mówi o tym, że coś jest, tu on ma trzy kielichy, patrzy tutaj na tego czwartego, ale jakby go nie widział, tak? On boi się go wziąć, czy nie chce go wziąć, czy, czy po prostu jest tak ślepy, że nie widzi. I, i to właśnie ta karta, tutaj taki, ta, ta kobieta może przynieść Wam tą pomocną dłoń, ale Wy może nawet nie zauważycie tego, że ona chce Wam pomóc. I ja myślę, że co Wam będzie pomagać, weźcie ten kielich, zauważcie go, otwórzcie oczy i weźcie, zaufajcie. Przede wszystkim zaufajcie tej kobiecie, bo ona chce dla Was dobrze. I teraz tak, bo tutaj mamy króla monetowego. Może to być nawet małżeństwo, słuchajcie, to może być rodzina, to może być mąż szefowej, może to być żona szefa, różnie, ale to związanego też z biznesem, bo to są monety, tak? I macie tutaj, co Wam będzie przeszkadzać. Ja myślę, że zbytnia, bo ten król, on jest taki sam, to jest właśnie głowa rodziny, tak? On ma dom, on ma rodzinę, on ma firmę, on posiada, tak? Taki ten, ten król. I zbytnia wiara w niego może Wam przeszkodzić w, w celu, jaki macie na, na ten miesiąc. Może on tutaj Wam troszeczkę, jesteście jakby, uważacie, że tamta osoba może Wam tego nie dać i na sto procent da Wam ta osoba i tutaj karty Was troszeczkę ostrzegają. Ja jednak powiem, że przed mężczyzną. Tu nie będę Wam mówić, bo nieraz w kartach jest, że mężczyzna jest pokazany, a to nieraz energia kobieca. Uważam, że tu jest, tam jest kobieta, tu jest mężczyzna i tu jest, tu jest ten rycerz, czyli młodsza osoba, to jest starsza osoba. To są dojrzali już ludzie, to są coś koło czterdziestki i w górę. Tutaj w rycerzu, tutaj w tym to jest do trzydziestki, tak, trzydzieści, trzydzieści pięć, jeszcze coś takiego. Ale tutaj to już jest starsza osoba. Może być małżeństwo. Może być tak, że masz słuchać rady matki, a nie ojca. Że uważasz na przykład, że matka twoja nie ma racji. A, a tu się okazuje, że jednak twoja matka ma rację, a, a ojciec wam może nie do końca tutaj pomóc. Pomóc, czy może po prostu yy, to jest taka ślepa wiara yy, w tą, w tą osobę. Waszym wyzwaniem, <laughs> co ciekawe, yy, no rycerz wiadomo, to jest młoda energia, to jest też konkretna osoba. On wie, co chce, on wie, co, yy, on już na pewno coś w życiu osiągnął i jest, czuje się pewny. I tyle, że tutaj macie kartę dwójki buławowej, która mówi o tym, że trzeba podjąć decyzję. Może trzeba wybrać między tymi dwoma osobami jedno rozwiązanie. Yy, tak jak tutaj jest pokazane, że są te dwie osoby, to może musicie wybrać pomiędzy tymi dwoma osobami to, co oni mają do zaoferowania. I tak to karta by pokazywała właśnie, mówiąca o tym. Ja myślę, że wy jesteście połączeni tutaj, że to jest rodzina. I to najprawdopodobniej jest matka i ojciec. Także tutaj nie wiem dlaczego karta pokazuje, że macie zaufać matce, a nie, nie tutaj, nie, ojc-, nie ojcu. Wy w tym wszystkim jesteście jako słoneczko, tak? Czyli taka fajna, fajna energia, czyli wszechświat Wam przyświeca, tak? Czyli możecie, ktoś Wam może pomóc, nie tyle osoba, tylko właśnie z góry ktoś może, może Wam tutaj jakieś takie sytuacje w życiu spowodować, które będą Wam sprzyjały. Czyli będziecie czuli, że macie wsparcie, że to, co robicie, to, to co wybieracie, to czu-, będziecie czuli, że tak jest, to jest właściwa droga, którą chcecie wybrać. Z otoczenia macie dziewiątkę kielichową. To też karta mówiąca właśnie o, o, o domu, o jakiejś fajnej ofercie. Słuchajcie, może chodzić o spadek nawet. Też może chodzić, żeby coś tutaj przyjąć. Coś takiego do Was idzie, no, jakaś taka oferta, bym powiedziała, ale od strony rodziny, najbliższych. Rada albo ostrzeżenie. Słuchajcie, musicie uważać, żeby ktoś Was nie oszukał. Zawsze łączę te dwie karty, zawsze łączę kartę tutaj tą na spodzie z radą albo ostrzeżeniem. I, i tutaj właśnie mi wychodzi na to, że musicie uważać na tego króla, żeby Was nie oszukał. Tyle. Więcej nic nie będę mówić. Teraz tak, tutaj macie rozwiązanie, jest król, przepraszam, rycerz buławowy i siódemka buławowa. No słuchajcie, trzeba zawalczyć. Trzeba zawalczyć o siebie. Innego wyjścia nie ma. To nie będzie łatwe, dlatego pojawia może się ten stres tutaj u Was. To nie będzie łatwe. Musicie, bo tutaj ta siódemka buławowa, ona mówi, że trzeba walczyć o siebie, o swoje racje. To jest walka przede wszystkim o siebie. Ja powiedziałam, że tutaj... Yy, że tutaj chodzi o, o, o rodzinne sprawy. Wiadomo, że to są tylko karty i one nie jestem w stanie dla wszystkich osób przekazać jakąś konkretną wiadomość, bo dotyczyć może to wielu osób, każdy sobie dopasuje, które, z kim bardziej rezonuje. Jeżeli nie będzie zupełnie rezonować, oczywiście jest to również normalne, bo nie jestem w stanie wszystkich energii wychwycić, także nie, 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 nie będzie to czytanie dla wszystkich, wtedy trzeba poszukać w ascendencie może przekazu albo na innych kanałach, jest ich teraz dużo, można sobie wybrać.
Moim zdaniem też tu nieraz może chodzić o przyziemne takie sprawy, że po prostu rodzice się nie zgadzają z tym, co wy chcecie. Wy macie inne zdanie niż rodzice i dlatego jest konflikt między wami jakiś może się pojawić i tutaj ja myślę, że chodzi, chodzi o to, że no nie powinno tak być w życiu, że wy macie wybrać, czy idziecie za ojcem, czy idziecie za matką, ale tutaj akurat te karty tak pokazują. Jedno, zawalczyć o siebie, żebyście to wy, to wy macie podjąć decyzję i to wy, wy słuchać przede wszystkim też siebie, co wy chcecie, bo to wy macie słoneczko, wy macie jasną głowę, wy macie cel i macie tutaj właśnie jasną głowę, wy wiecie, co chcecie. Możecie słuchać rady mamy, czy starszej osoby w waszym życiu, może być babcia nawet. Słuchać rady kobiety, uważać na mężczyznę. Może to być też tak, że na przykład to może być wasz szef, oczywiście, to jest, to jest monety, tak? I uważać po prostu na niego. Jeżeli macie słuchać na przykład matki, a tutaj szefowi tak do końca nie wierzyć. Podokładajcie to sobie do waszej sytuacji, jak to u was, jak to u was jest i, i, i no musicie jakoś to tam dopasować. Może nie do wszystkich to, to było, no ale tak to już jest. Yy, najważniejsze, żeby walczyć o siebie i o to, co wy czujecie, bo naprawdę słoneczko mówi wam o tym, że wy znacie tą odpowiedź. Tak naprawdę nie musicie nikogo słuchać, ale jeżeli udaje, wydaje wam się, że ta kobieta będzie wam podpowiadać coś, nie, że to nie jest dobry, dobry pomysł, ja uważam, że najlepiej by, dobrze by było ją posłuchać. Ok, i teraz dla singli i dla związków stałych na kwiecień. Ok, i tak, związki stałe, co wy tu teraz macie? Te karty troszeczkę duże się rozjeżdżają, no ale... <clears throat> Ok. To będzie dotyczyło raczej związków stałych, które mają dzieci. <laughs> I dla singli. Ok.
Piątka kielichów, dziewiątka buław i piątka buław. Giermek buław. No słuchajcie, no głównie będzie tu chodziło o to, no jest jakiś, <laughs> bardzo to, te karty bardzo są powiązane z tym czytaniem głównym, bo tutaj właśnie chodzi o, o dzieci, czyli jakiś problem z dziećmi, może dzieci mają jakiś pomysł, a wy nie do końca chcecie się z nim zgodzić, bo tu jest pokazana, to piątka kielichów mówi o tym, że opłakujecie jakąś stratę, czyli może na przykład dziecko zdecydowało się wyprowadzić, a wy nie twierdzicie, że to nie jest dobra opcja, to nie jest dobry moment, to nie jest dobry czas i tutaj są starcia. Może chodzić o to, że czujecie się oszukani przez dzieci i, i teraz też toczycie, jakiś, toczycie jakąś tam walkę między sobą. Ale to w sensie walka, to jest wymiana zdań. To jest, że wy będziecie tak tutaj tym kijami, <laughs> jak tutaj na tym zdjęciu bić, tylko to chodzi o wymianę słowną. To jest też karta mówiąca o tym, że nie będziecie potrafili dotrzeć do waszych dzieci, że będzie wam ciężko z nimi rozmawiać, bo giermek buławowy to jest energiczna osoba, taka w rozmowie to nie jest spokojna, tylko taka po prostu, która już nie może i ona musi powiedzieć, bo nie wytrzyma. Jak to teraz mówię, muszę, bo się uduszę. I, i to jest właśnie mm, taka energia. To jest też, słuchajcie, ta karta może mówić o tym, że wy w głowie będziecie mieli mętlik, bo to jest związane z waszymi dziećmi, że to wy w głowie będziecie mieli jakieś po prostu nie tyle z tym dzieckiem, że będziecie rozmawiać, tylko to wy w głowie wewnętrznie będziecie mieli konflikt i nie będziecie wiedzieli, czy to jest dobre, czy to jest złe, czy on, a jak pójdzie, a nie będzie go stać na przykład na, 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 na to, żeby zapłacić rachunki, a to, a to, albo coś tam wyjedzie, nie będziesz miała kontaktu. To są takie wewnętrzne po prostu w głowie, co sobie myślicie. Jeżeli by chodziło o to, że yy, bez dzieci, tak, i jest zwykły związek, no to ja myślę, że tu jest jakaś końcówka związku i po prostu czy zastanawiacie się nad opuszczeniem kogoś i sami nie wiecie, czy to jest dobry y, pomysł. Y, chodzi Wam on po głowie, y, że nie chcecie już na przykład być w tym związku, ale po prostu no, myśli się kłębią I, i, i po prostu w głowie sobie robicie papkę, bo nie wiecie, czy to jest, czy dobrze zrobisz, czy nie źle, czy źle zrobisz, jakie będą tego konsekwencje, a przykładowo co dzieci, albo jak tych dzieci nie ma, no to wiadomo. To jest energia, która właśnie mówi o tym, że to jest początek zastanawiania się nad tym, czy nie odejść od partnera, czy partnerki. To jest taka Burza, burza mózgu, tak? I, i tutaj jest takie głębokie zastanowienie się, co dalej, co dalej. Czy się uda uratować, czy się nie uda uratować tego, co było. Tylko że to jest początek myślenia. To nie jest decyzja podjęta, ja uważam. To jest dopiero w głowie. To jeszcze nic nie jest powiedziane na głos. Jeżeli Wy tak na przykład nie macie, wybadać, czy partner tak nie myśli, czy partnerka, tak? Ale chociaż ja myślę, że to właśnie chodzi więcej o Was, o tą energię. Teraz słuchajcie, macie tak, dla singli jest dwójka mieczy, jest rycerz buławowy i jest wisielec. Słuchajcie, yy, możecie poznać jakąś osobę, yy, albo jeżeli jesteście w związku takim bardzo, bardzo króciutkim, yy, że to na przykład tyle, co się poznaliście, yy, i nie wiecie tak do końca, yy, czy wchodzić w ten związek, czy nie wchodzić. Yy, Ja myślę, że tutaj decyzję można by było lepiej podjąć, gdybyście spojrzeli na tego partnera z drugiej strony. Jeżeli myślicie, że ta osoba, że to będzie związek na stałe, już taki po prostu do końca życia, no to nie, bo rycerz tutaj buławowy nie jest taką osobą, która będzie partnerem docelowym, jak tak nieraz ludzie mówią. To jest partner na chwilę, to jest romans, to nie jest jakiś... Nieraz jakby tutaj była inna karta, to mogłabym powiedzieć, że oczywiście z tego rycerza może coś wyjść poważniejszego. Ale tutaj ja myślę, że tu karta raczej chce przekazać, że może musisz wybrać, czy chcesz to wejść, czy nie. Yy, Może też chodzić o to, że poznałaś jakiegoś mężczyznę, fajnie, fajnie, czy tam kobietę, tak? Ale na przykład teraz jest cisza, nie ma, nie ma wiadomości od tej osoby i ty się zastanawiasz, nie wiesz, co masz zrobić. Czy dzwonić, czy nie dzwonić, czy odezwać się, czy się nie odezwać. To też karta może to sugerować właśnie o tym, że jest zastój, nie ma informacji od tego rycerza. I teraz tak może to być dlatego, że może to być dlatego, że ten, ten rycerz buławowy po prostu on no, wpada i wypada do naszego życia i, i zerwał kontakt, po prostu to było takie na raz. Albo, no albo czymś jest spowodowane to, że teraz chwilowy jest y, przestój tej osoby. Słuchajcie, ponieważ są takie karty, y, takie trochę, y, że to nie wiadomo co dalej. Ja zrobię Wam jeszcze, podokładam Wam kartę rady, tak, od Tarota. Kartę rady i dla związków stałych, i kartę rady dla, dla singli.
Tutaj damy kartę radę dla związków stałych. Ok. I kartę radę dla, dla singli. Yy, ok. Jeżeli chodzi o kartę radę dla, yy, dla związków stałych, yy, karta ósemki buławowej mówi działaj, działaj, działaj. Yy, czyli jeżeli masz plan, to go wykonuj. Jeżeli yy, na przykład w Twojej głowie dużo się dzieje, to po prostu powiedz to, yy, mów o tym. Nie trzymaj tego w sobie, mów o tym, co Cię boli, co Ci jest, o co chodzi. I teraz jeżeli na przykład czujesz się w związku nie do końca, czujesz się samotna w związku, niedoceniana i, i niekochana i w ogóle, czy tak samo chodzi o mężczyzn, to tutaj karty mówią, mów o tym, powiedz o tym, powiedz o tym, yy, te buławy nie trzymaj ich i ty nimi nie żongluj, nie walcz nimi, tylko jeszcze po prostu powiedz. To jest taki, ta, to, ta karta często też mówi, yy, zupełnie ma inne znaczenie, ale tutaj chodzi o to, że powiedz, po prostu niech to idzie. Yy, nie, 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 nie trzymaj tego w sobie. Yy, to jest rada dla Was. Jeżeli chodzi o tutaj, yy, o, o, o singli, no tutaj karta z dziesiątki buławowej mówi, no, zawsze czytam kartę buławową, buław, dziesiątkę buław jako o to, że może Ci być ciężko, ale dasz radę. Tak przeważnie czytam tą kartę. Ale tutaj ja myślę, że po prostu y, za dużo wzięłaś na swoje, y, na swoje barki i to nie jest warte tego. Po prostu odpuść. Ja myślę, że to po prostu ciężar dla Ciebie jest tylko i, i niepotrzebnie w, marnujesz czas na to. Y, w tym miejscu mógłbyś y, z, zostawić to po prostu w cholerę i zająć się zupełnie czymś innym, czy nawet wyłącznie sobą, swoją energią i, i, i tutaj niech ta opaska spadnie z tych, z tych, z tych oczu i, i, i żebyś przejrzała czy przejrzał na oczy, że to nie jest warte. Nie, ta osoba nie jest warta Twojej uwagi. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście, że dotrwaliście do końca. Krótko tylko jeszcze powiem, że oczywiście ten konkurs, co był w marcu i w lutym, jest również w kwietniu. Zostawisz komentarz pod, pod filmem, ja zaś na koniec miesiąca wylosuję. Najprawdopodobniej będzie to za marzec pierwszego kwietnia, a pierwszego maja we, pierwszego maja chyba nie dam rady, bo mi nie będzie i nie wiem, czy będę miała możliwość nagrywania. Także może troszeczkę to się tam przyciągnie, ale na pewno będzie, będzie to losowanie, jak wrócę. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za liczne komentarze. Są, niektóre są tak piękne, że po prostu się wzruszyłam. I co chciałam jeszcze powiedzieć? Zachęcam do lajkowania, do subskrypcji, dla komentarzy, bo wtedy można więcej podziałać. Jak tych subskrypcji jest więcej, przynajmniej ten tysiąc, to wtedy można tutaj fajnych rzeczy dużo jeszcze innych zrobić. Na razie jest to ograniczone, bo nie można robić na przykład nic na żywo.
I co jeszcze, kochani? Ponieważ to są święta, więc zdrowych, spokojnych świąt Wam życzę. Pięknej wiosenki. No i do usłyszenia, kochani, w maju.